Siemanko wszystkim, ja jestem Buma, to jest kolejny odcinek w grze World of Tanks. No i dzisiaj lecimy sobie po kolejną piątkę. No i chyba też czwórkę amerykańską, zobaczymy, co z tego wyjdzie, także bitka. I lecimy z tematem. Piątkę niemiecką już mam, w sumie dwie piątki zbadane. Teraz trzeba zbadać amerykańską czwórkę, piątkę. No i tak samo rosyjską, czy tam Związku Radzieckiego, jak zwał, tak zwał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dzisiaj. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. Kurczę, z tej strony praktycznie nigdy nie grałem. A nie, grałem. Ale tu będzie słabo. Słabo, słabo. Gdzie ja tu mogę podjechać? Ja się gdzieś ustawię, bo wiem, że bardzo szybko mogę zostać wykryty. Postaram się tak ustawić gdzieś tutaj. Zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że nikt mnie nie wykryje zbyt szybko. Załaduję sobie złotego w pogotowiu. Tu już jednego naszego sprzątnęli. Dostał. Wykrycie dostałem, kurde. I to jak? Wow, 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 wow. Ajajaj, jestem trup.
Radio uszkodzone. Tracimy łączność. Rozbili nam armatę. Nie możemy strzelać.
Krytyczne uszkodzenie modułu pojazdu. Wyposaż pojazd przed bitwą w zestaw naprawczy, aby poradzić sobie z trafieniami krytycznymi.
Działo naprawione, ale z celnością będą wielkie problemy.
No, są duże problemy z celnością. Jesteśmy w sumie bezradni.
Możesz obrócić kółkiem myszy, aby wyjść z trybu snajperskiego.
Jesteśmy niemalże bezradni. Ale nas kurde zmucili. Ani apteczki, ani reparatur. Nic. Dramaturgia.
To musiało boleć. W dziesiątkę.
No to jest tragedia, przecież ja teraz nic nie strzelę. Z taką celnością.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
No jest istna tragedia. To nawet nie ma o czym mówić.
To musiało boleć. To musiał poczuć.
Ciekawy jestem. Dobra. No jest tragedia niestety. Armata uszkodzona. I dupa. Wystrzeliłem tyle pocisków, że głowa mała.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Chociaż trochę coś tam poskubiemy.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
Coś tam ustrzeliłem, no ale to jest i tak tragedia. To jest normalnie lama mod, poziom hard. Wypierdzielaj. Coś go skubnąłem.
Zobaczymy, żeby mnie tylko nikt nie dziabnął. Bo też tak może być. Oni są tam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Chociaż teraz. Ojej.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! To musiał poczuć. Kierowca dostał.
O, fajnie, że mnie zasłoniłeś. Kurczę, wiedziałem. Ojejku. No nie umiem grać, nie umiem. <laughs> Życie. Zwycięstwo, bitka wygrana, ale jakie koszty. <clears throat> No, także tego. Co ja tu ustrzeliłem? Chryste Panie. Co tu nawet nie ma co badać, przecież i tak, no, tysiąc mi tu brakuje. Dwa tysiące tutaj. Yy, pokaż mi tą czwórkę tutaj. Badaj. Ile mi tu brakuje? Ojejku, pięć tysięcy. Do zbadania. Dobra, lecimy, bo to nie ma co. A czekajcie, ja sobie te odpalę. Rezerwy. Zamknij. Czemu ja sobie tego nie odpaliłem od razu? Zaś malinówka. Zaś jestem, gdzie jestem. Najgorszy z możliwych. Oj, pojechałoby się do przodu, ale no zginę od razu. To jest niemalże pewne. Piąteczki same. O, jeszcze kafała tam mają.
Gdzieś się tu ustawimy, tak jak i reszta, bo pewnie wszyscy będą stali, nikt nigdzie nie pojedzie. Zobaczymy, co będzie. Ruszać się, chcecie żyć wiecznie, a jak nie, jak tak. O ty dziadu zasrany. Też chcę tu być. Oni się tam z lewej pojawią. No i wszyscy tam pojechały wariaty. Ten mi zara przywali pewnie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Oj, oj, oj. Dostał.
Weszło jak w masło.
Ale uciekł. Ktoś tam do mnie strzela, ktoś mnie widzi.
Tym go nie pokonamy.
Kolegów tu nie widzę za bardzo.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Drugi raz zebrał. Gdzie z tych krzaczków nie bardzo widzę kolego. O!
Tym go nie pokonamy. Tym go nie pokonamy.
Dostał.
Poczuć.
Pięknie.
Poczuć.
Kolejny. No i chuj.
Przeciwnik oberwał.
Po gościu. Ale to nie ja go zniszczyłem. Zaś wystrzeliłem wszystkie złote. Przecież to się w głowie nie mieści. Co to się narobiło? Ja nie mogę tych złotych używać w ogóle, bo przecież ja przez to to jestem bankrutem za chwilę. Ten się gdzieś tam schował. Gdzieś tam wyjedzie czy nie wyjedzie. Tak średnio bym powiedział.
Wszyscy mnie tam będą zaraz wyzywać, że stoję w miejscu, ale no co. Ja stoję, oni stoją, wszyscy stoją. Ole, złapał. Elegancko. On tam siedzi w tym dole. Następny tam do niego jedzie. Ten mnie tam kurczę martwi. Więcej ich tam jest. Jakbym tutaj spróbował tak z dołu. Dobra. Ajajaj, przerąbana sprawa. Tak myślałem, że zaraz coś zbiorę.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Oj, oj, oj. Chodu. Aj, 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 aj.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa. Gąsienica naprawiona.
Kurczę, zaś gąsienicę naprawiłem zamiast paliwo. O matuchno kochana. Oni gdzieś tam są. Coś tam ich powykrywałem, ale... Hmm. Z drugiej mańki jadą. Ja bym wam z chęcią powykrywał kogoś, ale no kurczę. Polecę i zginę. Ja to wiem. Wszyscy to wiemy. Że to tak będzie wyglądało, że ja gdzieś pojadę i za chwilę będę trupem. No niestety. Chociaż żebym sobie te zbiorniki z paliwem naprawił. To już by coś było lepiej.
On tam za skałą. Dobra. Jest naprawione. Spróbujemy się tak kurczę bokiem przedrzeć. Tam jest gościu. <clears throat> Co będzie, to będzie. Byle mi się nie utopił.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra, zniknął. Jedziemy. Ło! Sypie coś, sypie. Jedziemy pomóc, bo to nie ma co stać. Spróbujemy coś wykryć. Dobra. Jedziemy. Może się uda.
Gąsienica uszkodzona.
Ło!
Może się zerwać w każdej chwili. To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
No i dobra.
Oberwaliśmy z wozu!
Tam mnie z boku załatwił. Czyli tego pięknie. Dobra, do garażu. Nie ma na co czekać. Chciałem wykryć, a tam ta kołówka zasrana. Niestety nie udało się. Jeszcze ani jednego pojazdu dzisiaj nie zniszczyliśmy, także jest ciekawie. Tego trzeba załadować w te, w naprawę. Apteczkę. I to zastosuj. Bitka. <clears throat> Zobaczymy, jak ta piąteczka. Ojejku.
Zobaczymy. Ostatnio na tej mapie nawet dobrze mi szło, ale... Gdzie ja to jechałem wtedy? Tam chyba. Nie, tam. Dobra, tam pojedziemy. Tam pojedziemy i zobaczymy, co będzie. Tam dużo naszych na pewno pojedzie. Wszyscy tam jeżdżą. Ojejku, zanim ja tam dojadę. Tu by się silniczek przydał. Czy tam turbosprężarka może? Co, nikt tam nie jedzie? No come on, come on. Co jest z wami, chłopaki? Tutaj będzie grubo. Ach, złapał.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Mamy to. Dobra, smyrnął mnie, ale dobrze jest. Jednego mamy. Tutaj trzeba wyjechać. O, porażka. To mnie akurat nie dziwi.
Jedna z gąsienic uszkodzona. To musiał poczuć.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Krytyczne uszkodzenie modułu pojazdu. Użyj zestawu naprawczego z dolnego panelu, aby go naprawić.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. W dziesiątkę. To musiało boleć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Oszrąbany. Gdzie on tutaj jedzie? Ktoś go tam strzela? No ale zobaczcie, no kurczę, przecież ja jestem w ogóle zero mobilności. Chciał mnie sypnąć, ale no niestety. Zobaczymy. Jedźmy za tym kolegą. No wiem, że wykryty, no i co? Cóż mam rzec?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Straciłem cel. Gąsienica naprawiona. Jazda. Zawieszenie naprawione.
Dobra, jest, poszedł. Szkoda, że nie my go zniszczyliśmy, no ale trudno. Tam nam gościu bazę jeden zajmuje. Wracaj tam ktoś. Ja nawet nie mam podjazdu, żeby tam cisnąć. Oż ty zasrańcu. Ktoś mnie ładuje i to grubo tam. I znikąd pomocy.
No zobaczymy, co ja tu dzisiaj ugram, bo nie sądzę, żeby to był dobry wynik. Kurczę, po co ja tu wracam? Zanim ja tam teraz dojadę, to będzie dramat. Ustrzeliłem jakąś jedną kluchę. I to jeszcze fartem. Dwóch ich zostało i tak, kurczę, jak się wdrapię na górkę, to może coś strzelę. Ono tu, synek.
Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, mamy drugiego, chociaż tyle. Ale sprzątnął go. Dobra, chociaż coś na koniec sobie strzeliłem, bo to już tak bez sensu bitka. Użyć, użyć, użyj. Co tu mamy? Wsparcie. siedem tysięcy gwiazdek, ponad tysiąc doświadczenia. tysiąc uszkodzeń, doświadczenia to takie delikatnie słabe. No ale dobra. Nie ma co. Zobaczmy jeszcze tutaj, jakbym im... No to wskoczy im umiejka kolejna. Ale dobra. Na razie nie będziemy tego ruszać. Zobaczmy te badania. O. Gąski by się przydało i silnik, bo ja i tak później tego nie założę. Dobra, zbadamy sobie te gąski. Silnik by się też przydało na pewno. Ten mogę. Jeszcze nie. A ta? dwa tysiące, tak. Dobra, kupimy sobie gąski. I kupimy sobie to. Tak. Mogę to zbadać? dwa tysiące.
Ta ma fest obrażenia, ale ta lepsze celowanie i tak dalej. sto dziesięć. Na piątkach, na szóstki. Dobra, na razie tego nie będę badał. To, co chciałem, to sobie kupiłem. No i dobra, na tym byśmy zakończyli ten odcinek. W następnym odcinku powalczymy dalej i zobaczymy, może uda się już szóstki zbadać. Także dzięki za oglądanie. No i do następnego. Cześć.